Jeśli chcesz dokonać zmian w swoim życiu, to posłuchaj uważnie, ponieważ to, o czym Ci teraz powiem, jest w stanie tego dokonać. Twoje życie jest ciągle takie samo, tylko i wyłącznie dlatego, że Ty każdego dnia masz takie same myśli. Dziś myślisz o tym, o czym myślałeś wczoraj i tak każdego dnia powielasz ten swój stary schemat. Żeby zmienić swoje życie, musisz zmienić swoje myśli. I do tego potrzebna Ci jest uważność. Uważność na to, o czym myślisz. I ta uważność właśnie polega na tym, że kiedy zaobserwujesz taką negatywną myśl w swojej głowie, powiedz głośno albo po cichu, powiedz, widzę Cię. Sam fakt zauważenia jej sprawia, że już nie pojawia się kolejna negatywna myśl i jesteś w stanie zmienić narrację. Jesteś w stanie zmienić